Partnerem programu jest firma Lark.
Rozpoczęliśmy weekend! Oh yeah! Jest Kasia! Hej ludziska! Super ekstra, niemalże wakacyjny klimat. Dzisiaj piąteczek, piątunio. Wracam do siebie, do domu. Na Podlasie oczywiście. Przejadę się wspólnie z wami po moim cudownym mieście, czyli Dąbrowie Białostockiej. Zapraszam na podróż z Socialmanem. Małe miasteczko, ale jakże urokliwe. Oto cała Dąbrowa Białostocka. Zaraz ją przejedziemy. Jedziemy, słuchajcie, teraz obwodnicą. Jest z tyłu mój brat Mateusz, który gdzieś się tam zakamuflował. Pomachaj, Mati. U mnie w samochodzie tylko disco! Kocham się w tobie. Kocham się w tobie. Uuu, jaka prędkość, słuchajcie! Pierwszy raz i pierwszy raz. Fajna jest dziś ta dziewczyna. Damy trochę głośniej. Podarować to, co chcę. Social Man szaleje na drogach, słuchajcie. Po prostu czyste szaleństwo. Dobijemy do stówy? Dobiliśmy! Jest! Jedziemy! Chyba jechała policja. A ja tutaj takie manewry. Mati, jak się ze mną jedzie?
Dobrze.
Jak się jedzie z Social Manem, samochodem?
Bardzo dobrze, wiesz?
Jest. Pobieg, no wiem, kocham cię w tobie. Pamiętacie go? Dzisiaj pomyślałem, że będę jeszcze lepszym bratem. Kupiłem taką oto kulę, w której zaraz będzie chomiczek biegał. Patrzcie, on chodzi. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ale zaraz się jak rozpędzi. Uuu, szalony.
Uważaj! O nie, zaraz się uderzy. Chodź do mnie. Chodź tu, chodź do kamery. O, lubi kamerę. A ty, skubany. Uwaga, nie! Jest trochę głupi. A dzisiaj festiwal kolorów. Mam już swój kolor.
I'll tell you what, stop calling. I'll tell you what, stop saying that you're sorry. I'll tell you what, stop saying that you love me. Don't wanna think it through, don't wanna think of you. I'll tell you what, don't give me that face. I'll tell you what, just get out of my space. I'll tell you what, don't tell me you will change now. You broke my heart too soon, too much, too many times. No, my dreams don't have an expiration date. Just let me be, I just wanna be free.
Zbieramy się stąd. Pełno kolorów! Ale muszę przyznać, że mega pozytywnie to wszystko wygląda. Pełno kolorów. Spoko. I już po festiwalu kolorów. Nie muszę wam chyba przypominać, żeby obserwować mnie na Instagramie i Snapchacie. Social Man. Yo! Ktoś tu jeszcze jest zmęczony po całym tygodniu pracy. Cześć, Gosia. Pozdrów moich fanów Socialmana.
Coś zakręci Harry.
Oh yeah.
Partnerem programu jest firma Lark.